Człowiek wyglądający jak facet, który używa... So... E, e, zaraz coś wymyślę jeszcze nowego. Człowiek, który e, zgubił własne...
Rozpoznali go, rozpoznali go.
Nie, człowiek, który... <laughs> Poczekaj. Człowiek, który w zupie pomidorowej, pomidorowej zgubił swoje własne kulki analne. Ich sąsiad Paździoch! Słuchajcie, po mojej lewej stronie człowiek wyglądający jak źle złożone krzesło z Ikei. Żona Paździocha! E, a, nie wiem, o co chodzi.
Jedyny żyjący sobowtór Krzysztofa Ibisza. Tak jest, oto najszczuplejszy, najbardziej giętki w krzyżu. Człowiek, który ma do powiedzenia absolutnie nic.
Nie. Słuchaj, nie, wiem, że twoje ulubione...
A jego nazwisko brzmi Boczek.
Słuchajcie, nie, popatrzcie na naszego gitarzystę. Nigdy, nigdy, on się nazywa, nie, on się nazywa Maras, choć jego ksywa nic wam nie powiem. To jest tylko dowcip dla zespołu. Uwaga, nie. Jego ulubione hobby to patrzenie się w telewizor pod warunkiem, że jest wyłączony. Okej! Panie i panowie, e, w kiepskim świecie nie brząkaj, nie brząkaj. I tak wszyscy wiedzą, że jesteś głuchy. W kiepskim świecie kiepskie sprawy, marne życie i zabawy. Oby wasze życie tutaj w Mońkach nigdy nie było kiepskie. Tego wam od serca życzymy. Świat według kiepskich, Big Cyc!
W kiepskim świecie kiepskie sprawy, marne życie i zabawy. Są codzienne awantury, nie ma dnia bez ostrej rury. Ojciec biega na bosaka, jest zadyma, jest straka. Nikt nikomu nie tłumaczy, by spróbować żyć inaczej. Pa, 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 pa. To jest właśnie kiepski świat. Pa, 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 pa. Kiepskie życie, kiepski świat. Pa, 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 pa. To jest właśnie kiepski świat. Pa, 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 pa. Kiepskie życie, kiepski świat. Są nadzieje i miłości, są zwycięstwa i radości, są skandale i hałasy, na tapczanie wygibasy. Choć problemy są kosmiczne, jest tu całkiem sympatycznie.
To jest właśnie kiepskie życie. Zobaczycie, uwierzycie. Pa, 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 pa. To jest właśnie kiepski świat. Pa, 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 pa. Kiepskie życie, kiepski świat. Pa, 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 pa. To jest właśnie kiepski świat. Pa, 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 pa.